Cześć, z tej strony Agnieszka. Zapraszam Was do wspólnego wykonania karteczki ślubnej. Złożymy również razem pudełeczko z szybką, takie wysokie od rzeczy z papieru. Format kartki to A pięć. Bazę zrobiłam sama z arkusza papieru. Nie miałam akurat gotowych baz. I słuchajcie, zobaczcie, tutaj okleiłam sobie jeszcze paseczkiem papieru też to pudełko, żeby tak ładnie to wyglądało, spójnie. Oczywiście jeśli ktoś daje na przykład pieniążki, to tu można też wkleić kopertkę. Też czasem tak robię do pudełek, bo tak po prostu e, lubię. Troszkę się świeci ta karteczka, czego tu nie będzie za bardzo widać, ale jest obogacona dosyć sporo. Kwiatki e, robiłam sama z materiału, e, pręciki są ze sklepiku też. E, no słuchajcie, troszkę się tutaj dzieje, jest para, jest efekt kalki bardzo fajny, wosk się bardzo ładnie spisał tutaj do powoskowania tej tekturki. Ja uważam, że ta kartka zrobi ogromne wrażenie na parze młodej, także mam nadzieję, że wykonacie taką ze mną po to, żeby też sprawić radość może nowożeńcom. Jeśli się wybieracie gdzieś na ślub, wesele, to sądzę, że warto. Także cóż, zapraszam, twórzmy. Do wykonania karteczki będę potrzebowała tekturek. Moim głównym punktem kartki będzie to tekturkowe serduszko. To jest najnowsza serwetka z CraftUli czterdzieści osiem. Ja mam w rozmiarze M, ponieważ będę wykonywała kartkę w rozmiarze A pięć. Kartka będzie do pudełka, także pudełko sobie na końcu filmiku też złożymy, go tu teraz nie mam, ale będę korzystała z białego pudełka z chyba z szybką od rzeczy z papieru, też kupionego w sklepiku. Napis w dniu ślubu. Ja mam akurat ten duży zestawik. <clears throat> I taka, kart-, taka para ślubna, też jedna z najnowszych, siedemnaście osiemdziesiąt trzy. Także te trzy rzeczy chciałabym mieć. Oczywiście baza. Ja będę korzystała z najnowszej kolekcji ślubnej A Day to Remember od Craft O'Clock. Będę korzystała z papierów bazowych tych trzydzieści na piętnaście, dodatków do wycinania. Ja mam akurat ten łączony zestaw i z mniejszej kolekcji. Będę na pewno jeszcze potrzebowała klej. Klej ze sklepiku używam z Eco Scrapbooking. Możliwe, że będę potrzebowała dziurkacz, że będę chciała sobie coś tam tym dziurkaczem zrobić, ale tego jeszcze nie wiem. Pokazuję Wam, że mam uszykowane. Na pewno kość introligatorska, ta albo ta, to wiadomo. Na pewno mój dziobak, bez którego nie da się, nie umiem zrobić pracy. Wykonałam już kwiatki, słuchajcie, do do karteczki. Oczywiście możliwe, że będę korzystała też z takich mniejszych kwiatków. Sądzę, że te sobie zostawię na wierzchu. Takie małe, <clears throat> takie albo takie białe. Może gdzieś tam te, te różyczki też wplotę, zobaczymy. W każdym razie sobie już wyciągam i będę na pewno gdzieś tam próbowała je poprzeplatać. Stworzyłam już kwiateczki z bawełny i użyłam do nich takich stempelków też właśnie z CraftUli. Korzystałam z tego małego i z tego średniego. To akurat nie doczyściłam ich, są fioletowo-różowe, bo już robiłam kolejne od razu. Także troszkę tutaj podziałałam. Na pewno nożyczki, jeśli bym chciała coś dociąć, na pewno biermata, taśma dystansowa, co kto używa. Na pewno coś takiego będzie mi potrzebne. Zaraz sobie pójdę po taśmę, bo nawet jej tutaj nie mam, ale mam biermatę w razie czego. I chciałabym też na pewno napis albo wyembosować, tu może niekoniecznie właśnie ten embossing, chociaż mam kartkę właśnie tego papieru lustrzanego, to może na złoto wyembosuję ten napis, a jeśli nie, to stwierdziłam, że użyję wosków tu takich, taki mam złoty, on był w ogóle jeszcze nawet nie używany, to sądzę, że tym woskiem pójdzie szybciej na zrobienie tej karteczki i sądzę, że sobie tutaj wyembosuję napis. Właśnie nie wiem jeszcze, czy napis pójdzie typowo na kartkę, czy nie pójdzie napis na pudełko. Także to wszystko w trakcie pracy wyjdzie i w trakcie pracy dopiero zobaczę, czy tak, czy tak. W każdym razie zapraszam Was już do wspólnego tworzenia.